Cześć, witajcie na kanale Rich Zone w siódmym już odcinku poświęconym inteligencji emocjonalnej. Ostatnio mówiliśmy o empatii, dziś natomiast zajmiemy się ostatnim z pięciu elementów inteligencji emocjonalnej, mianowicie zdolnością do zawierania i utrzymywania relacji, której fundamentem, jak się niebawem przekonamy, jest umiejętność kierowania emocjami innych osób oraz empatia i umiejętność panowania nad sobą. Naturalne jest, że chcemy otaczać się ludźmi, którzy potrafią nam współczuć, rozbawić nas i przy których czujemy się po prostu dobrze. Dlatego też brak tych umiejętności może powodować, że dana osoba nie potrafi odpowiednio postępować w relacjach z innymi. Jednym zdaniem zdolności, o których dziś będę mówił, pozwalają nam kształtować stosunki z innymi, mobilizować, inspirować, perswadować i wpływać na innych oraz sprawiać, że czują się swobodnie w naszym otoczeniu. Reguły okazywania uczuć. Każdy z nas jest nauczony pewnych wzorców zachowań. Zależą one w dużej mierze od kultury, ale polegają głównie na tym, by poprzez zminimalizowanie, zmaksymalizowanie lub zmianę wyrażanej emocji otrzymać odpowiednią reakcję u drugiej osoby. Przykładowo, gdy dostaniemy jakiś zupełnie nietrafiony prezent, udajemy, że jesteśmy zadowoleni po to, by nie skrzywdzić osoby, od której go dostaliśmy. Innym razem, gdy chcemy, by dana osoba postrzegała nas lepiej, zmaksymalizujemy swoje reakcje w stosunku do niej. Częściej się z nią zgadzamy, a na przykład gdy żartuje, głośniej się śmiejemy. Takie zachowanie jest naturalne i niestosowanie się do tych kulturowych reguł może nieść mnóstwo społecznych problemów. Zaraźliwość emocji. Na pewno zauważyliście, że wśród niektórych ludzi czujemy się wyjątkowo swobodnie, a wśród innych odczuwamy pewien dyskomfort. Ci pierwsi są czarujący, a ci drudzy dziwnie zdystansowani. Myśleliście kiedyś o tym, co sprawia, że tak jest? Otóż okazuje się, że czynnikiem odgrywającym kluczową rolę jest to, w jaki sposób potrafimy odpowiadać na emocje drugiej osoby. Mówiąc inaczej, chodzi o to, jak dobrze potrafimy zsynchronizować swoje emocje z emocjami naszego rozmówcy. Możemy zauważyć tutaj pewną prawidłowość. Mianowicie osoby, które wykazują większą ekspresję, lepiej zarażają swoimi emocjami innych. Natomiast osoby, które są raczej biernymi słuchaczami, łatwiej te emocje i nastroje przejmują. Osoba dominująca więcej mówi, dzięki czemu słuchacze skupiają się na jej twarzy i mowie ciała, a przez to podświadomie harmonizują się z jego emocjami oraz z tym, co ma do powiedzenia.
Podstawy inteligencji społecznej. Inteligencja społeczna to po prostu inteligencja emocjonalna, tylko odnosząca się głównie do większych grup ludzi. Możemy wyodrębnić jej cztery główne elementy. Organizowanie grup. Jest to podstawowa umiejętność przywódcy. Składa się na nią inicjowanie oraz kierowanie pracą grupy ludzi. Negocjowanie rozwiązań. Inaczej talent mediatora, czyli zapobieganie konfliktom lub rozwiązywanie już powstałych. Nawiązywanie stosunków. Oznacza łatwość w nawiązywaniu nowych znajomości oraz wysoki poziom empatii. Przeprowadzanie analiz społecznych. Jest to zdolność do rozpoznawania i wyczuwania emocji lub motywów innych osób. Inteligencja społeczna jest w życiu niezwykle ważna, jeśli nie najważniejsza. To, jak dobrze potrafimy odnaleźć się w kontaktach z innymi, budować relacje, czy po prostu wzbudzać sympatię i zaufanie u innych, może mieć ogromny wpływ na nasze życie, zarówno zawodowe, jak i towarzyskie. Jest to jednak również odpowiedni moment na to, by Was ostrzec, ponieważ zbyt duże poświęcenie sprawom związanym z dopasowaniem się do kryteriów dzisiejszego świata ma również złą stronę. Otóż trzeba uważać, by nie stać się społecznym kameleonem, który w każdej sytuacji dostosowuje swoje zachowanie do cudzych emocji, aby tylko otrzymać pożądany efekt. Cena może być jednak wysoka. Kameleony społeczne, mimo że praktycznie na każdym potrafią wywrzeć świetne wrażenie, mają jednak niewiele satysfakcjonująco bliskich związków, głównie dlatego, że są po prostu w dłuższej relacji nieautentyczni. Brak zdolności społecznych. Dyssemia to termin używany w psychologii opisujący niezdolność do rozumienia i stosowania przekazów niewerbalnych. Według badań co dziesiąta osoba ma problem w tej sferze. Na pewno każdy z nas zna osoby, które charakteryzują się nieznośnym brakiem ogłady towarzyskiej. Podczas rozmowy koncentrują się głównie na sobie, często nie dostrzegają subtelnych sygnałów, że pora już zakończyć spotkanie bądź rozmowę telefoniczną. Zadają wścibskie pytania i wtykają nos w nie swoje sprawy. Nie do końca jest jasne, czy przyczyną takiego stanu rzeczy są zaniedbania wychowawcze w sferze obycia towarzyskiego, czy raczej niezdolność do przyswojenia ich sobie. Faktem natomiast jest, że osoby takie najczęściej nie rozumieją, dlaczego spotykają się z odrzuceniem i dziwnymi reakcjami innych. Ostatecznie zaczynają odczuwać, że nie mają żadnego wpływu na to, jak traktują je inni i co się im przydarza. Jednym z najskuteczniejszych sposobów sprawdzenia, czy dana osoba posiada zdolności społeczne, jest moment, kiedy chce dołączyć do grupy osób, która już nawiązała jakiś konkretny poziom relacji. Dzięki badaniom tych zachowań potrafimy konkretnie wyszczególnić, co sprawia, że grupa nas zaakceptuje lub odrzuci.
Otóż u osób nieporadnych społecznie możemy wyszczególnić dwa główne kardynalne błędy. Pierwszym z nich jest zbyt szybko podjęta próba przejęcia inicjatywy. Drugim natomiast jest niedostosowanie się do zasad panujących w grupie, najczęściej wynikających po prostu z niewiedzy. Podejście osób inteligentnych społecznie jest inne. Przed podjęciem próby włączenia się do grupy poświęcają one czas na obserwację jej, by zrozumieć hierarchię oraz reguły w niej panujące. Następnie robią coś, co świadczy o tym, że rozumieją zasady i potrafią się odnaleźć. Natomiast w przypadku przejęcia inicjatywy czekają na jasne potwierdzenie swojej pozycji przez pozostałych członków. Innym świetnym testem naszych zdolności rozumienia emocji jest podjęcie próby uspokojenia kogoś bardzo wzburzonego. I choć można się tego nauczyć, wykorzystując chociażby narzędzie z NLP, jakim jest pacing, czyli dostosowanie się do rozmówcy, a następnie zmiana jego emocji, to tak czy inaczej wymaga to od nas sporo umiejętności komunikacyjnych. To już wszystko w tym odcinku. Jeśli materiał Ci się spodobał, pamiętaj, by go ocenić, a już w kolejnym zajmiemy się inteligencją emocjonalną w kontekście relacji damsko-męskich. Dzięki za uwagę i do zobaczenia.